Witam w kolejnym odcinku, tym razem jest to odcinek z mid patcha, a dokładnie jest to patch 11.24b, czyli po prostu takie jakby wyważenie mety w obecnym patchu, po tym jak niektóre kompozycje stały się za silne bądź zbyt często grywalne, więc Riot postanowił je znerfić. A oczywiście, jeśli jesteś tutaj nowy, zapraszam Cię do subskrypcji z dzwoneczkiem, łapki w górę i komentarza dla statystyk, żeby film niósł się po YouTubie. A teraz przejdźmy już powoli do tego omówienia. Więc nie jest to jakiś super duży patch. Tutaj Riot pisze o tym, że po prostu trochę przesadzili, ma balansu nie było i takie tam pierdoły. Zresztą chcecie, to sobie możecie zastopować i to przeczytać dokładnie. A głównie chodzi im o to, żeby meta była bardziej dynamiczna podczas tej zimowej przerwy. A zimowa przerwa będzie po prostu jakby do nowego roku, nie? Że one w święta nie będą nic robić, więc 14 grudnia, czyli wczoraj, wprowadzili ten nowy patch. Wczoraj, jak ja to nagrywam, wy to widzicie jeszcze dzień później. <laughs> Ale dobra, mniejsza z tym. No i tak, takie zmiany tutaj, jakie weszły. No to mamy rozszerzenia. Zważywszy, że w mecie dominują kompozycje typu przeciągnięcie i mutant, uderzamy w niektóre z ulepszeń, które umożliwiły im sukces. No, także po prostu tu lecą męty na to nerfy, nie? No to mamy tak, losowa statystyka niestabilnej ewolucji mutant po osiągnięciu dwóch gwiazdek, dodatkowe zdrowie było 600, teraz jest 500, więc po prostu nerf. Statystyka niestabilnej ewolucji mutant po osiągnięciu dwóch gwiazdek obrażeń od ataku, mocy umiejętności lub prędkości ataku było 40, teraz jest 30, więc też nerf. Krótko mówiąc, mutanci, czyli najczęściej grywalny build w obecnym patchu 11.24, dostaje nerfa. To jest taka kluczowa. Złoto z niespodzianek było 15, 25, 35, teraz będzie 15, 30, 45. I szczerze powiedziawszy, ja nawet nie wiem, co to są niespodzianki. Albo mi coś źle przetłumaczyło, ale jedynie jakie złoto mi się kojarzy, to że to po prostu chodzi im o mercenary. Albo o jakiś argument. Nie wiem, albo tu jest coś źle przetłumaczone w tej polskiej wersji, albo nie wiem, bo nie do końca kumam, o co im chodzi, nie? Procent leczenia słabszych 12 było, jest 10. Limit leczenia słabszych było 200, jest 150. To są te weak spot, to są te argumenty weak spotu. Także nie wiem, naprawdę nie wiem, co to tutaj jest. Te niespodzianki to chyba są, jak masz na przykład ten 0 argumentów, to dostajesz 15, jak masz 1 argument, to dostajesz 25 i tam 2 i 3. No wiecie, o co chodzi. Nie wiem, czy o to im nie chodzi, tylko dlaczego to jest przetłumaczone jako niespodzianki, to ja nie mam pojęcia. Zwiększenie obrażeń wstąpienia było 70, to jest tak jakby te wyniesienie arkanisty raczej, o to im chodzi. Zwiększenie obrażeń wstąpienia 75%, Było, jest 65%, czyli też nerf. No nie wiem, albo to jest jakieś błędne tłumaczenie, albo <laughs> no nie rozumiem. Mistrzowie. No i tutaj oczywiście piszą, że był sobie Kassadin, Darius, którzy byli bardzo dobrymi jedynkami. Piszą tutaj trochę o Cho'Gacie i że był błąd z Yonem, że zaliczało wam jakby dwóch challengerów, czy tam dwóch akademików, bo Yon jest i tym, i tym. I naprawili ten błąd, bo taki był już dosyć długo i Riot sobie w końcu o nim przypomniał i to zmienił. Brawo Riot, lepiej późno niż wcale. <laughs> A teraz już dalej czytajmy, co tutaj ciekawego. Redukcja obrażeń sfery pustki Kassadina 35% było, będzie 30%. Więc to jest po prostu jego RK, trochę nerf, 5%, szczerze to nie jest dużo. Redukcja obrażeń sfery pustki Kassadina nie kumuluje się już sama w sobie. Naprawiony błąd. No to widzicie, był błąd, nawet o nim raczej wiele osób nie wiedziało, ja sam o tym nie wiedziałem. Osłabienie maksymalnej many Dariusa było 50 na 100, teraz jest 70 na 120, więc będzie się odpalał jakby za pierwszym razem tak samo, a za drugim i na każdym następnym wolniej, więc jest to również nerf Darka. Zdrowie Cho'Gatha było 1400, teraz jest 1300, więc jest również znerfiony. Osłabienie many Cho'Gatha, więc będzie się odpalał później. Także, no lipka. Ale myślę, że to jakoś super nie zaboli. Zawsze to można jakoś wzmocnić, na przykład wymieniając jeden z itemów jakichś tankowych, nie wiem, na Frozena albo na Redemption, chociaż Redemption w sumie się do nim grało, więc dajecie Redemption, dajecie Frozena i będzie wychodzić na to samo, bo te itemy dają manę. Można to obejść zawsze, tylko trzeba po prostu ruszyć kopułą, nie? <laughs> Obrażenia od ataku Cho'Gatha było 100, teraz jest 90, więc to też jest nerf. Chyba chcą, żeby Cho'Gath był po prostu bardziej tankiem niżeli carry. Tak mi się wydaje. Skalowanie obrażeń od ataku Samira Flare zostaje zbufowana. 10% na zwykłej, 10% na srebrnej i 10% na złotej. A to oznacza, że może build pod Imperialis z Samirą carry może tutaj być całkiem silny, tak szczerze powiedziawszy. Wygląda to ciekawie. Z jakimś Infinity czy czymś. No. Infinity, Last Whisper i Guinsoo. Ma to chyba potencjał, tak mi się wydaje, na szybko. Tarcza kosmosu Vex. To mamy. Było 500, 600, 750, to zbufowali ją troszeczkę i na złotej Vex ma 850. Szczerze, ja nie wiem, czy to nie jest... Czy na złotej przypadkiem oni nie wrócili do tego, co znerfili? <laughs> Czy oni naprawdę uznali, że ich nerf był za mocny i ją zbufowali? No to jeszcze więcej osób będzie grało pod złotą Vex. Yordle będą silniejsze na przykład.
Szkoda, że już Yordle nagrałem, bo może teraz by trochę inaczej ta gra wyglądała. <laughs> Bez spoilerów. <laughs> Kappa. Wzmocnienie kumulującej się tarczy w przestrzeni osobistej Vex było 10%, teraz 15%. Ja mam wrażenie, ja nie jestem pewien, ale to mi wygląda na powrót do tego, co znerfili. Może nie całkowity, ale coś mi się kojarzy, tam też było 15%. Leczenie walca o 3 Fiory było 15%, 20%, Fiora, buff. I to może sprawić, że będzie się grało na przykład Fiorę jako carry w Challengerach. Bo to jest bardzo duże leczenie. Erki. To jest super duże, według mnie. Dobra. Dalej. Klon Yone nie odnosi już podwójnych korzyści ze wzmocnień statystyk pretendenta i Akademii. Naprawa błędu. No to to jest to, co chyba tam już Wam wspomniałem. Także jest spoko, każdy błąd naprawiony ma sens. Obrażenia ataku Jona zbufowane. No to dobra, to witamy Jona w mecie z tutaj Fiorą. Jeśli on dostaje taki buff, 15 ataku i szybkość ataku też mu buffują. I jeszcze dostaje Fiora, którą się też gra przy Jonie i on wraca do mety. No, tak mi się wydaje, że Jon wraca do mety. Zdrowie Galio znerfione. Klapio to też był jednym z buildów, który się grało, ale nie jest on jakiś super. <laughs> Obrażenia do ataku Galio 120 było, jest 110, więc też nerf zasłużył, ale nie wiem, ja nie jestem fanem grania pod Galio czy też pod Akali. Co jeszcze zdążycie zobaczyć? Zdrowie Akali znerfione o 50 punktów zdrowia, spoko, zasłużyła. Obrażenia dodatkowej egzekucji Akali również znerfione 15. Tutaj zostaje bez zmian, czyli po prostu na zwykłej Akali. Na brązowej Akali nerfią o 15, potem bez zmian. No w sumie ma to sens, bo jakby brązowa Akali była w stanie kierować już team, a tak nie powinno to wyglądać. Perfekcyjne wykonanie Akali, próg wykonania było 20%, 25, 90, teraz jest 15, 20, 90, czyli nerf na jakby brązowej i srebrnej. Jak dla mnie spoko, Akali potrafiła wkurzyć, aczkolwiek nie byłem jej fanem. Cechy. No, to tak, chemtechy, buff, ale nie do końca, bo na pierwszej fazie chemtechów, czyli na 3 jest nerf, na 5 to samo, na 7 buff i na 9 buff. Chcecie grać chemtechów? Napierdalajcie 9. <laughs> Tak szczerze.
Albo 7. Też to powinno być git. Regeneracja zdrowia chemtechów również zbufowana, ale też dopiero później. Jak macie 7 lub 9. Ok, czas trwania tarczy obrońcy. Czyli obrońca to będzie co? Bodyguard? Czy nie, protektor. Protektor to będzie. Seba i angielski, Boże. Za długo w Niemczech siedzę i chyba już zapominam angielskiego powoli. <laughs> No ale to jest nerf. W każdym bądź razie. Było 6 sekund, teraz jest 4. Także to jest nerf taki całkiem spoko. Interwał kumulacji kostura Archanioła były 4 sekundy, teraz jest 5 sekund, więc jest to buff chyba. Interwał kumulacji kostura Archanioła. Ej, wydaje mi się, że to jest buff, ale nie jestem pewien. <laughs> Całkowity pancerz kamizelki ciernia, czyli Bramble Westa, zostaje znerfiony. Spoko, może to nie będzie już taki broken item na tankach. No i jakieś poprawienie błędów. 6 snajperów nie zapewnia już dodatkowych obrażeń całej drużynie. Kostur Archanioła nie kumuluje już mocy umiejętności podczas walki, gdy jest wposażony w jednostki na ławce. Redukcja obrażeń Kassadina już się nie kumuluje. I klon Yone nie przynosi korzyści. Ok. A, jeszcze była taka mała aktualizacja zaraz po patchu, że tarcza Camille została tutaj trochę zmieniona na złotej Camille i dodatkowa prędkość ataku Serafin została znerfiona też na złotej Serafin. To takie małe, kosmetyczne zmiany były zaraz po samym patchu. No i co tu dużo mówić, no. Taki sobie tutaj mały mid patch, żeby Wam się w święta i Sylwestra lepiej grało. Ja raczej wiele nie pogram, chyba że na telefonie, ewentualnie buchnę laptopa od siostry, to wtedy może pogram. Bo jednak chciałoby się tutaj utrzymać jakąkolwiek wiedzę o grze, <laughs> jeśli mam po powrocie od razu Wam nagrywać. No ale cóż, to by było na dzisiaj na tyle. Macie tutaj na dole subskrypcję z dzwoneczkiem, zostawcie łapkę w górę, komentarz do statystyk i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!